Przejdziemy koło pumpiarzy i ich wkurwimy. Co to za dziadki?
To jest porządna blacha, nie jakieś kurde. Co to za bleć?
<laughs>
Kurwa, chujebie!
Ty pojebany jest!
Kharosh?
Kharosh.
Zdarova! Wychodzę z krzuków jak zawsze, bleć. Zdarova!
Siema, bratan, siadajcie.
Co my dzisiaj, brat, robimy?
Siema.
Zdarova.
Co? Što? Jedziemy po auto.
Kharosh! Będzie Worzakon konekcja. Blisko.
Milimetr.
Milimetry. Nie wiem, czy będę miał czujniki parkowania w becie.
Niepotrzebne ci. Jak jebniesz, to jebniesz.
I będę parkował na awaryjnych zawsze.
Bardzo dobrze.
Trzeba zebrać pieniądze.
Trzeba, trzeba.
A kto tak siedział, kurwa, wyleżał?
Pablo, Pablo.
On tak siedzi?
On tak siedzi rozjebany do tyłu, no.
No.
Kusko ma z powrotem autostradą. To się pościgamy, bratan.
Kharosh!
Kharosh.
O, zdarova! Bolidowiec. Czekajcie dalej na autobus.
Na autobus.
Ale w sumie dobrze, że są autobusy, bo gdyby nie autobusy, to by buspasów nie było.
Dokładnie.
No. Także dla buspasów w Krakowie.
A na buspasach wolno jeździć legalnie elektrykiem, nie?
Ta. I Mercedesem, jak jesteś ubrany w futro.
I jak jesteś...
Wiadomo, wiadomo, wiadomo.
Ja pierdolę.
Młody ziomek często ma problemy z prawem. Buja się po mieście, pije wódę, pali trawę. Życie traktuje jak zabawę. Nie daje sobie jechać i ogarnia sprawę.
I pieniądze na Ukrainę. 9,90 opłaty za przekaz. My wysyłamy trochę inaczej pieniądze na Ukrainę. Możecie przez nas wysyłać pieniądze na Ukrainę.
Przez fundację.
Kurwa, 220.
On zamyka budzik. Tutaj normalnie polska reprezentacja nawet przychodzi się dupcyć. A potem tam pierwsza w lewo i jedzie się do burdelu. Tu się
To jest szpital Kwik, chłopiec.
Ludzi poszkodowanych przez ciebie leczą tam.
na lewo. Zajebista.
Co, wychodzimy?
Wow. Zajebis.
Tu mam stanąć na stopie?
Są bratany, którzy nam sprzedają.
Skąd wiesz?
Siema.
Wyglądają. Kurde, mam nadzieję, że uda się zarejestrować to auto.
Bratan, mam coś dla ciebie, chodź. Pokażę ci, bratan.
Co? Co ty tam masz?
Nie musisz rejestrować samochodu, mam tutaj coś dla ciebie. Tablice rosyjskie dla ciebie. Specjalnie dla ciebie, tutaj nie masz problemu z zarejestrowaniem nic. To jest wszystko z fundacji, fundacja płaci. Zamykamy auto i idziemy kupić samochód. Twój.
Spasiba, bratan. Zajebis.
Do szyby.
Mój majster, neues Auto.
Co to za dziadki? Dwa bratany.
Bratan, zajebis! Mamy szybko przygnali samochody. I teraz trzeba zrobić, no.
Dawaj, zmieniaj te blachy, zmieniaj te blachy.
Dawaj, dawaj, trzymaj. Nareszcie, to jest najlepsza rejestracja. Tak się rejestruje samochody w naszej fundacji. Szybko, sprawnie, nie czeka się miesiąc. Pagnali! To jest porządna blacha, nie jakieś kurde.
Co to za bleć?
Kharosh?
Kharosh.
Kharosh! Pagnali! Ooo, zajebiście. Co to zdarova?
Zdarova, no. Wszędzie koneksje mamy.
Koneksje, Worzakon.
Ej, ale on jest niski, kurwa.
Patrz, co się dzieje.
A, Rosja.
Kharosh.
Это ruskie.
Zdarova. Mercedes niby lepszy, nie? A teraz słuchajcie bety. Jak to się otwiera? Jobany rot.
Umiesz otworzyć w ogóle?
Teraz tak.
Słuchajcie tego! Słuchaj tego! Szybkie auta, futra, narkotyki.
Narkotyki, narkotyki, crack house, crack house, man.
Chłopaki tutaj mają turbo zajawę w Krakowie. Tak przyuważyłem sobie jako taki sprawny socjolog, obserwator, <laughs> kurwa. Zauważyłem, że tak lubią szybkie auta. Im więcej najebane koni, im większa pojemność, tym im się bardziej podoba. I drogie, takie bym nawet rzekł, takim epitetem bym to okrasił, fikuśne futra. Pozdrawiam wszystkich ludzi z Krakowa.
Goldy w miękkiej tylko.
Bratan ukraińskie.
Tutaj pewnie przemyca papierosy.
Koniecznie.
To jest stary, jeszcze starszy, z 80.
Wbijajcie wszyscy do DVX-a na ten profil z tymi pięknymi zdjęciami.
A Jimmy Palmer to jest najtajniejszy fotograf w całej Polsce. Aparaty tylko sprzed 85 i wszystko na kliszę.
Tak jest.
Dawaj, cykniemy jakąś fotę ruski stary.
Kharosh. Zdarova!
Jestem dumny z ruskiego, ponieważ kupił sobie penerską, gangsterską betę. I ta beta ma tam taki telefon i to jest telefon ewidentnie, nie oszukujmy się, przepraszam, nie wiem, jaki to jest content, ale to jest telefon do zamawiania narkotyków.
Pato. OG gang shit to jest, OG gang shit. Robisz tak?
Podejrzewam, że taka feta była przez niego zamawiana. Natomiast jeżeli tak, jeżeli Rus... Tak.
Dobry.
Dzień dobry.
Panowie, pogubiłem się.
Gdzie pan chce jechać?
Chcę jechać na Wrocław.
No. Pod kościółkiem, tak jak trzeba.
Jedyny test samochodu, jeśli macie tył napęd, to trzeba przyjechać do mnie.
Kharosh!
Działa. Działa autka dobrze.
Auto na awaryjnych, czemu się tak włączyło?
Ruski tryb.
Ruski tryb, no. Samo! Było wyłączone. Zdarova, bratany.
Zdarova, bratan.
Jest piękna, piękna Borzakon.
Zdarova, zdarova.
A tutaj ma brat kuperkę ładną. Ile to ma kuca?
Tak, 290.
300. 300.
300, 300, no. Na hamowni pluje 300.
Też pod kolor serca bijącego.
Pod kolor fundacji.
No.
Coraz więcej aut w tej fundacji. Już się nie da.
No.
Kharosh, nigdy nie jechałeś jeszcze na Tolik. Masz ten zaszczyt.
Lecimy, kurwa, rozpierdolimy auto, ostatnie chwile.
Wiesz, że to benzyny nie ma już w ogóle?
Zatankujemy go, ja dam ci pieniądze, przecież fundacja ci da. Dobra, odpaliło. Ja pierdolę, masz tutaj wyłączenie trakcji?
Ona nie ma trakcji tutaj po prostu.
Aha, nie ma.
Nie ma.
Fajna, fajna, fajna. Puśćcie mnie, kurwa, biedaki wstrętne.
Aż się zdziwiłem.
Ja pierdolę, zarobasy takie zadupcają. Kurwa, to jest gangus.
Bur jebany. Ze wsi, kurwa.
Marka obowiązuje, nie?
Ja pierdolę, zajebisty jest. <laughs> Ale fura. Przejdziemy koło pumpiarzy ich wkurwimy. No.
O, kharosh! Bo ile zostało? 35 km pokazuje mi cały czas.
No, 5 kilometrów.
Gazu już nie ma nawet. Tak?
Z upalaniem naszym. Szyberdach jest, ale nie da się otworzyć, no bo po co? Zimno jest.
Zdarova.
Ja pierdolę.
Kurwa, chujebie!
Kurwa, ty pojebany jesteś!
Ja pierdolę!
Natolik, kurwa!
Uważaj! Ja.
Chill, kurwa.
To nie ma trakcji!
Pierdolę!
Nie bójcie się!
Pojebany!
Nie bójcie się, kurwa, ja umiem jeździć.
O kurwa!
Wystraszyliście się, co?
No.
<laughs> Ty, kurwa, limiter nie działa, kurwa. Jedziemy 20 na godzinę.
No nie łamię przepisów nigdy tym autem.
No i zajebiście. Damy pełną rurę przy pumpiarzach.
Że ten. Ale to jeżeli kogoś mają.
No i zajebiście. Nie bójcie się, kurwa. Wyłącz to. Aha, nie, musi być włączone. Czemu?
Właśnie odjechali, to mogą pojechać z tobą.
To nie jest pumpiarz.
Ale się patrzą, kurwa!
Ale widzisz, kurwa, dziadek jest elegancki. Dziadek na przykład nie.
A to jest bandzior.
Nie, to nie, że to jest taki, wiesz, młody chłopak, który jest narwany. A o co ci chodzi?
Wszystko wolno? O to ci zaraz napierdolę.
Tak.
A można ja pójdę zamiast niego?
A dziadek to jest już, wiesz, taki wytonowany 30-latek, wiesz, zaroba, już powoli zarabia, a ten to, wiesz, jest, wiesz, sprzedaje towar, od razu, wiesz, wszystko chce mieć pieniądze, od razu ten.
No, w chuj młody, kurwa.
Handel kusi koksem, albo zostaniesz bossem, albo cię wciągną nosem.
To jest takie auto. No. Jakie auto, taki właściciel. Koledzy, którzy sprzedają towar. Stąd mamy te samochody. <laughs> Skąd myśleliście, że mamy samochody, kurwa, że zarabiamy? Legalnie?
Jak się patrzył!
Jedziemy 20 na godzinę.
20 na godzinę jedziemy.
To jest Gangus Fest. Wczoraj A35 fundacji. Zdarova, bratan!
Zdarova, bratan!
Zdarova!
Zdarova, zdarova.
Co tam?
Как дела? Нормально?
Dzisiaj mamy załatwioną serię 7 E39 z V8.
To jest seria 5.
Wiem, ale to jest kanał motoryzacyjny i nie znamy się dobrze na motoryzacji, nieważne. Ważne, że fury są zajebiste.
O?
Ty, kurwa, bratan!
Bratan?
No.
Zdarova!
Zdarova, brat.
No i opony praktycznie w ogóle nie ma.
Pierdolisz.
Tej gdzie akurat jest pęknięta felga.
No myśmy i tak tylko 20 na godzinę jeździli, więc nie wiem, jaki jest problem. Jedziesz tą Skodą, bidoku. I kurwa na drzewo spierdala. Kurwa, ale jest fest. Chuj, odkupię go od ciebie. Co ty na to?
Oj, oj. To są samochody, które się nie odkupuje, ani nie sprzedaje.
Wiem, ja dziadka też nie sprzedam nigdy. Zdarova, bratan.
Zdarova! Czemu jedziesz gangusem?
Bo teraz tego kupiłem tobie, muszę go po prostu przetestować.
Kharosh!
Czy się zgadza wszystko? Za 1000 subskrypcji mit z widzami i was powozimy furami fajnymi. Ale musi być 1000 subów. Jak nie, to chuj. I ważne, że się mamie podoba. Jak mamie się podoba, to każdemu się powinno podobać. Zajebisty klakson, nie?
Śmieszny, no. Przynajmniej jest!
Jest przynajmniej, nie to co w Mercedesie.
Jobany w rot.
On idzie szybciej od dziadka, w sensie ma chyba więcej newtonometrów.
Możliwe, no.
Bo dziadek się zbiera dopiero około trzeciego, a ten od razu, no jak mu dasz, to leci. Bratan, kurwa, za dużo pieniędzy. Nie mieści mi się w łapie to wszystko. Nawet hrywny mam, chłopie.
Kharosh!
Bo byłem ostatnio na Ukrainie.
A co tam? Big business?
Załatwiać sprawy z chłopakami. Na Ukrainie, na Ukrainie.